Gdy ktoś narzeka, czyli co robię? No właśnie, rozgłaszam, co zły duch uczynił. A my mamy głosić dobrą nowinę. Słowa mają moc.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Witam serdecznie w kolejnym programie Spotkanie z egzorcystą, z księdzem Eugeniuszem Derdziukiem. Będziemy rozmawiać o tym, czy i kiedy błogosławieństwo i przekleństwo ma moc. Księże Eugeniuszu, błogosławcie, a nie złorzeczcie, zachęca nas święty Paweł. Czym jest błogosławieństwo i czym jest przekleństwo?
Trzeba zacząć od tego, że Bóg jest dobry, jest miłością i błogosławi. W języku łacińskim błogosławić brzmi bene dicere, czyli dosłownie dobrze mówić. Błogosławieństwo to jest przekazywanie dobra, łaski. Bóg, gdy powołał do życia, stworzył pierwszych rodziców, błogosławił im i kazał ziemię czynić poddaną. I potem przez rodziców błogosławiono dzieci, także przekazując im w jakiś sposób władzę. Jakub, wiemy, że wykradł błogosławieństwo swemu ojcu. Zawsze błogosławiony był pierworodny syn, który przejmował jakby władzę nad rodem i prowadził rodzinę. Nie? Czyli u początku, można powiedzieć, błogosławieństwa, czyli tego dobrego życzenia, przekazywania dóbr duchowych, stoi sam Bóg w Trójcy Świętej jedyny. Nie? I gdy błogosławimy, przekazujemy to, co Bóg daje i Bóg pragnie, byśmy błogosławili. Stąd te słowa cytowane przez Panią i Pawła, i święty Piotr to samo powie. Właśnie błogosławcie, a nie złorzeczcie.
Zatrzymajmy się może na tym błogosławieństwie. Błogosławimy, czyli dobrze mówimy. W naszej tradycji jest przyjęte błogosławienie w taki sposób, że na przykład babcia czy rodzice stawiają krzyżyk na czole dziecka. Rozumiem, że to jest zewnętrznym symbolem tego dobrego życzenia, tej głębi duchowej.
Tak. I tutaj właśnie Myślę, że bardzo ważne jest to, co pani powiedziała, babcia czy rodzice. Jest coś takiego przedziwnego, czego doświadczamy, jaką moc ma błogosławieństwo w tej pierwszej linii, kiedy dziadkowie wnukom czy rodzice dzieciom przekazują. Ja mówię, że to gdzieś u początku tego wszystkiego stoi właśnie to błogosławieństwo Boże. I dlatego każe Bóg czcić ojca i matkę. Nie? Patrzmy w Starym Testamencie zwłaszcza. Oddawanie czci komukolwiek poza Bogiem jedynym jest największym grzechem, bałwochwalstwo. Natomiast Pan Bóg każe czcić ojca i matkę. Nie? Czyli jak ważne jest rodzicielstwo i to przekazywanie życia od początku, od Pana Boga, jest to święte, więc i słowa, przekazywanie tego dobra, bo przecież za słowami błogosławieństwa jest jakaś życzliwość, jest pragnienie szczęścia, dobra dla tej drugiej osoby, którą błogosławimy. Za tym stoi prawda o naszej miłości do tej osoby, a tam, gdzie miłość wzajemna, tam znajdziesz Boga żywego.
Jako ludzie na pewno doświadczamy tego, że w atmosferze życzliwości lepiej się żyje, lepiej się pracuje. A mam pytanie do księdza jako do egzorcysty. Czy takie błogosławieństwo na przykład rodziców rzeczywiście działa jakoś głębiej, działa w sposób duchowy?
Jestem przekonany, że tak. I dlatego tak pięknie, gdy błogosławimy też dzieci najpierw kreśląc znak krzyża przy chrzcie. Przy pierwszej komunii zawsze, przynajmniej tutaj u nas, robimy bardzo uroczyste błogosławieństwo rodziców. Ja mówię wtedy, to jest odnawianie też chrztu, bo potem dzieci też odnawiają przyrzeczenia chrzcielne po raz pierwszy, czyli pierwsza komunia nawiązuje do chrztu. Rodzice błogosławią, bo przynieśli dziecko do chrztu, błogosławią przy pierwszej komunii świętej. Zawsze przygotowując młodych do zawarcia sakramentu małżeństwa, mówię im o mocy Bożego błogosławieństwa, o mocy tego błogosławieństwa, które przekazują im rodzice, bo wierzę głęboko, że za tym stoi Pan Bóg. Zresztą na takich trzech płaszczyznach, jeśli mogę jeszcze powiedzieć, rozpatruję to błogosławieństwo rodziców. Przynajmniej u nas tutaj w naszym jest ten piękny zwyczaj, że młodzi, zanim przyjadą do kościoła, proszą rodziców jednych, drugich, często też ich chrzestnych, o błogosławieństwo. Różny jest sposób, czy klękają, rodzice, mamusie, tatusiowie błogosławią, często <laughs> chusteczki w ruch idą, Ale tłumaczę to młodym w ten sposób, że po pierwsze na płaszczyźnie takiej egzystencjalnej, kiedy rodzicom błogosławią, to znaczy, że akceptują wybór młodych siebie. Na płaszczyźnie takiej, można powiedzieć, historyczno-tradycyjnej przekazują te dobra, które były w rodzinie. Kiedy wam błogosławią, młodym błogosławią, to znaczy przekazują to wszystko, co było dobre w ich rodach, pokoleniach. Nie? Bo przecież w nich płynie krew mamy, taty, dziadków jednych, dziadków drugich, więc błogosławieństwo to jest jakby przekazanie tych tradycji i wy wiecie, skąd wyrośliście. Pamiętajcie, nie? I wreszcie mówię na płaszczyźnie duchowej, błogosławieństwo rodziców to no właśnie ma tę moc Bożą. I tutaj mówię, jakim złem jest przekleństwo, a zwłaszcza rodziców dzieci.
No właśnie o to chciałam zapytać. Zdarza się na przykład w literaturze czytać nam o tym, że rodzice przeklęli swoje dziecko. Czy to zdarza się w rzeczywistości? Czy tego można doświadczyć?
Niestety zdarza się. W posłudze swojej nie są to częste przypadki, ale spotykam. I jeśli tak można powiedzieć, to działa. Wtedy rzeczywiście dzieciom nic nie wychodzi. I niemalże dosłownie sprawdzają się słowa przekleństwa. Żebyś na przykład nie znalazła nikogo, nie? Żeby twoje małżeństwo się rozwaliło. Mówię, żeby źle życzyć rodzicom albo wnukom, to trzeba być samemu głęboko poranionym i nienawidzieć siebie albo być egoistą, bo syn wybrał nie taką, jak chcieliby rodzice, czy ona nie wyszła za takiego, którego mu szykowano, którego jej szykowano, nie? Więc na pewno to nie jest normalne, bo normalnie w miłości jest zawsze pragnienie szczęścia dzieci, wnuków. Nie? Myślę, że to jest oczywiste. Natomiast jeśli ktoś jest sam poraniony i cierpi, no to jeśli mi jest źle, to dlaczego miałoby być tobie dobrze? Czasem jest zazdrość, bo syn wybrał sobie taką, a mama czuje się zostawiona przez tatę i wtedy no, nie akceptuje tej wybranki syna i może nawet źle życzyć. Czasem już tyle kawałów jest o teściowych, z szacunkiem dla wszystkich, nie? Ale to po prostu działa i takim Osobom przeklinanym naprawdę tak, jakby ktoś podstawiał nogę. Nie mogą się dorobić, czy po prostu niedobre rzeczy się dzieją.
Co wtedy zrobić? Jaka jest rada? Co takiej osobie możemy poradzić?
Przede wszystkim Pan Jezus przyszedł po to, żeby nas uzdrowić ze wszystkiego. I przede wszystkim jesteśmy, można powiedzieć, w cudzysłowie odporni w dużo, dużo większym stopniu, gdy jesteśmy w łasce uświęcającej, gdy jesteśmy przy Panu. On nas chroni, On łamie wszelkie przekleństwa. Ja radzę często, jak nawet czy w pracy ktoś nam źle życzy, czy coś takiego, czy w sąsiedztwie, w jakichś sporach, mówię, żeby mówić pod Twoją obronę do Matki Bożej. Bardzo często mówię pracującym w policji, nie? Mówię, słuchajcie, jesteście na pierwszym froncie i często wprost broniąc nas, stajecie oko w oko z jakimś konkretnym złem i pewnie niejednokrotnie w waszą stronę lecą różnego rodzaju przekleństwa. Dlatego bądźcie pokorni. Zresztą patronem policji jest święty Michał Archanioł. Tam, gdzie pracowałem, były też zakłady karne i mówiłem też pracownikom zakładów karnych, nie? Słuchajcie, idąc na służbę, jest potrzebna wasza służba, ale pamiętajcie, że też stykacie się z tym światem, gdzie często zło bierze górę i w waszą stronę też lecą różnego rodzaju złorzeczenia. Bądźcie pokorni i nie lekceważcie tego, bo jednak słowa mają moc. Czytając księdza Amortha, czy no mówię, doświadczenia też własne, pokazuje, jak złorzeczenia, czy nawet wprost gusła jest to w jakiś sposób przyzywanie zła.
Mówi ksiądz o tym, że pomocy można szukać u Matki Bożej, pomocą jest łaska uświęcająca, a jeżeli mimo wszystko dzieją się w życiu jakieś złe rzeczy i nie potrafimy tego opanować, jest jakiś zbieg okoliczności, który wskazuje na to, że zostaliśmy przeklęci, to rozumiem, że szukać pomocy u egzorcysty.
Nawet myślę u każdego kapłana prosić o modlitwę, o uwolnienie, o błogosławieństwo kapłańskie, Ale no w niektórych przypadkach to trzeba tej modlitwy, no właśnie, że tak powiem, większej, bo przecież egzorcyzm to też jest modlitwa. Ale w moim doświadczeniu bardzo skuteczna jest modlitwa o uwolnienie, o przecięcie takich więzów ze złem, które niekiedy ciągną się też w rodzinach, gdzie zło się dokonywało. Oczywiście zawsze pamiętajmy, że to rani też tę naszą psychikę. Stąd często się bierze ktoś z rodziny, gdzie była przemoc, gdzie był traktowany źle, no, to odbija się na tej naszej matrycy emocjonalnej i przekazuje to dalej. Nie? Ale no mówię, nie można wykluczyć tutaj tej sfery duchowej.
Czyli możemy poprosić o pomoc każdego kapłana, możemy poprosić o pomoc wspólnotę, która modli się wstawienniczo, modli się o uwolnienie.
Jak najbardziej.
I to są te kierunki do zyskania wolności.
Tak.
Tak zastanawiam się nad jednym, bo mówimy o przekleństwie, o przekleństwie przez kogoś, a czy człowiek sam może przekląć swoje życie? Często jest też tak, chodzi mi o takie zniuansowanie, że człowiek narzeka na tą rzeczywistość. Wcale nie jest tak źle, natomiast dopatruje się tylko tych aspektów złych. Właściwie jakby wybierał, jakby wyciągał tylko to, co złe w życiu i tak cały czas o tym mówi, mówi, mówi. Jeżeli chodzi o atmosferę, wtedy robi się gęsta, zaczyna się robić ciężko, zaczyna brakować motywacji do działania. A jak to jest w aspekcie duchowym? Czy w tym też jakoś może zakorzenić się osobowe zło?
Zawsze zjawiska staram się tłumaczyć od strony naturalnej. I na pewno taki przypadek trzeba rozpatrywać na płaszczyźnie psychicznej, nie? Tej takiej ludzkiej. Że jeśli osoba ma taki zaniżony obraz siebie, to gdzieś to z czegoś wypływa. Nie? Jeśli ktoś słyszał, że jest bękartem, że jest do niczego, że niczego nie potrafi, to się gdzieś zapisuje.
Czy wręcz został odrzucony przez rodzica, który na przykład odszedł?
Czy wręcz został... Tak, to jest cierpienie. Taka osoba, no mówię, mówiąc językiem psychologii, ma zaniżony obraz siebie. Ona nie wierzy w siebie. I wtedy będzie udowadniać siebie właśnie przez pychę, przez deptywanie innych, ale też, no właśnie, takie mówienie i niewiarę w siebie. I mówię, po to Pan Jezus stał się człowiekiem, żeby nas uzdrowić. I często nawet w rekolekcjach używam takiego obrazu. Mówię, żeby zobaczyć własną twarz, potrzebuję zwierciadła, lusterka. Ale żeby poznać, kim ja jestem, tym zwierciadłem jest drugi człowiek. A zwłaszcza Na początku rodzice, już w okresie prenatalnym, jak jesteśmy traktowani, nie? Czy potem jako dziecko, przez rodziców, nauczycieli, rodzeństwo, innych ludzi. Jak na nas patrzą, tak my w jakiś sposób patrzymy na siebie. Dlatego w jakiś sposób wszyscy jesteśmy wrażliwi na to, na opinię innych o nas. Nie? Dzisiaj to się wykorzystuje przez różnego rodzaju hejty, żeby zniszczyć. To boli, nie? Bo wydaje nam się, że to, co inni o nas myślą i mówią, czegośmy doświadczyli, to jest prawda o nas, że jestem do niczego, że źle zrobiłem, że no właśnie, ile dzisiaj młodych się tnie, ile cierpi przez to, ja współczuję im wszystkim, nie? Bo nie wierzą, że są kochani, że są jedyni niepowtarzalni. Nie? I mówię, żeby zobaczyć prawdziwy obraz siebie, potrzeba idealnego człowieka, żebyśmy się w nim przyjrzeli. To po to Jezus stał się człowiekiem, prawdziwy Bóg stał się prawdziwym człowiekiem, żeby objawić człowieka człowiekowi, kim jest, jaka jest jego godność, wartość. To jest prawda o mnie, co Bóg o mnie mówi. I tak bardzo bym chciał, żebym w to uwierzył. Że jestem Jego dzieckiem, że jestem kochany, że jestem jedyny, niepowtarzalny. To trzeba krzyczeć, to jest Ewangelia. I to jest błogosławieństwo. I to mamy głosić i błogosławić, to w jakiś sposób tego ducha też przekazywać. Miłość, nie? Ja się zawsze zadziwiam, jak choćby przy łamaniu się opłatkiem. Składamy sobie życzenia. Przecież składanie sobie życzeń jest też błogosławieniem siebie. Czasami one są takie banalne, takie sztampowe, ale jak tak byśmy się zastanowili, to siebie błogosławimy. I dlaczego właśnie w takim łamaniu się opłatkiem, w takich składaniu sobie życzeń jest jakaś taka podniosła atmosfera? Bo Duch Boży jest. Taka ciężka, nie? Gdy ktoś narzeka, gdy ktoś widzi tylko zwycięstwa złego ducha, nie? Bo co to jest narzekanie, nie? Ojejku, i to, i to, i ci źle, i ci źle. Obmawiam też innych, czyli co robię? No właśnie, rozgłaszam, co zły duch uczynił w tych ludziach, w ich słabościach. Nie? A my mamy głosić dobrą nowinę, zwycięstwa łaski Bożej. Dlatego przez wieki wychowywano na życiorysach świętych.
Tutaj jasno widać ten kierunek.
Tak.
To gdzie kierować uwagę, żeby też budować świat wokół siebie, który będzie budował to dobro.
No, mówię, tak jest pragnienie Pana Boga. I wierzę głęboko, że Kościół chce to nieść, by być tym znakiem, sakramentem zjednoczenia całej ludzkości, by nas łączyć, a nie dzielić, ale zawsze w prawdzie. I niekiedy będzie prześladowany, będzie ten podział, ale wtedy, kiedy będziemy się trzymali prawdy, która jest w miłości.
Jest taki fragment w Piśmie Świętym, który jest trudnym fragmentem. To jest fragment z Księgi Wyjścia. Ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Czy to oznacza, że Bóg przeklina ludzi?
Ja myślę, że jest to też język taki alegoryczny, że człowiek, który puszcza się ręki Pana Boga, nie, występuje przeciwko Panu Bogu, ponosi konsekwencje swoich wyborów. Nie? Trzeba też powiedzieć, że ta myśl też była rozwijana przez proroków. I taki Ezechiel powie, że mówicie, że ojcowie jedli cierpkie jagody, a dzieciom pocierpły zęby. Nie? Nie. Synowie będą płacili za własny grzech. Nie? Niemniej to, co powiedzieliśmy, w tym takim wymiarze także czysto psychicznym, to w jakiś sposób oddziaływuje. Niedaleko mówimy, jabłko spadnie od jabłoni. Nie? Nie? To, co też powie święty Paweł w liście do Rzymian w pierwszym rozdziale, że jeśli nie oddajemy czci Bogu jako Bogu, to wtedy mamy jakiś zaciemniony umysł. Ba, dochodzi do tego, co dzisiaj głosi gender. Czytajmy list do Rzymian, pierwszy rozdział świętego Pawła. Gdzieś jakieś takie klapki. I myślę, że to są konsekwencje występowania przeciwko Panu Bogu, że to też uderza, dopóki gdzieś tam ktoś nie nawróci się, nie, czasami powstrzyma taką lawinę, która czasami idzie w rodzinach, w pokoleniach, ale to nie jest przekazywanie grzechu, tylko jakby skutków grzechu, tych zranień. Że jeśli ktoś się wychował w rodzinie, jak wspomniałem, gdzie była przemoc, czy był alkoholizm, nie? To jest serce poranione, jest bardziej wrażliwy na to, żeby swoim dzieciom też to przekazać. I to no na płaszczyźnie duchowej na pewno nie jest to Duch Boży. Nie? Jest cierpienie człowieka. Bogu dzięki, jak człowiek taki się nawraca i często potrzebne są terapie, żeby z tego wyjść, żeby nazwać to. Ja bym to tak widział. Natomiast jakże piękne jest to błogosławieństwo do tysięcznego pokolenia. To jest pokazanie, jak Bóg jest dobry, jak nas miłuje, jak On pragnie naszego szczęścia. Tylko do Niego się zwracać, otwierać na Niego i będzie błogosławił.
Mówimy o tym Bożym błogosławieństwie. Zanim poproszę księdza o błogosławieństwo, czym jest błogosławieństwo kapłańskie? Czym ono się różni od takiego zwyczajnego błogosławienia dzieci, znajomych we wspólnotach?
To by trzeba jakby pochylić się nad tym, czym jest sakrament kapłaństwa. Nie? Tak najkrócej, nie? Pan Jezus powiedział o sobie, że nie czyni niczego bez Ojca, ale z Ojcem wszystko. Powiedział apostołom, którzy właśnie przekazali tę władzę następcom, a biskupi kapłanom, beze mnie nic nie możecie uczynić. Beze mnie nic, ale ze mną wszystko. Nie? Czyli gdy kapłan działa, Bóg sam działa. W pełni. Nie? To Bóg rozgrzesza przez kapłana, który nosi ten skarb w kruchych naczyniach. To Bóg przez słowa człowieka przemienia chleb w ciało pańskie, a krople wina w krew pańską. To jest błogosławieństwo samego Pana Boga. To jest właśnie moc. W 2003 roku, gdy byliśmy jako egzorcyści polscy z pielgrzymką w Watykanie Ojca Świętego, mieliśmy tam spotkanie wtedy z następcą Ojca Amorta, Gianfranco Gramolazzi, tym egzorcystą watykańskim, i tam spotkaliśmy się także z innymi, którzy zajmowali się egzorcyzmami. I jeden z nich powiedział, że doświadczają, jako egzorcyści tam rzymscy, szczególnej mocy, gdy jest błogosławieństwo Urbi et Orbi Ojca Świętego, albo nawet po każdej audiencji takiej generalnej, gdy papież błogosławi, mówi, jakby doświadczają jakby większej tej łaski w uwalnianiu innych. Także nie ulega wątpliwości, że to błogosławieństwo kapłańskie, no, jest to większa moc, że jeśli tak można powiedzieć. Dlatego Pan mówi,
Płynie bezpośrednio od Pana Boga.
jestem głęboko przekonany i dlatego sam bardzo lubię błogosławić i myślę, że Pan Bóg tego pragnie. Kiedyś sam usłyszałem jako dzieciak, że jak się spowiadałem, że przeklinałem, nie? Mądry spowiednik mi powiedział, uważaj, bo każde przekleństwo to modlitwa do szatana. Nie? Przestraszyłem się, wtedy pomogło. Dzisiaj mówię to samo, że jeśli przeklinasz czy złorzeczysz, to uważaj, bo wzywa złego, żeby tam komuś, że tak powiem, nieładnie dokopał, ale uwaga, Ten gościu za wykonaną usługę przyjdzie do ciebie po zapłatę. Zawsze przekleństwo wróci do ciebie, czy złorzeczenie. Natomiast jeśli błogosławisz, to Pan Bóg się raduje i On przez ciebie daje te łaski, ale On przychodzi z zapłatą łaski, że to czynisz. Więc nie opłaca się przeklinać.
Zdecydowanie nie. I skoro ksiądz tak lubi błogosławić i skoro my tak tego błogosławieństwa potrzebujemy, poproszę w imieniu moich i widzów.
Przyjdź, Panie Jezu.
Przyjdź, Panie Jezu.
Amen.
Amen.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was wszystkich i pozostanie z wami na zawsze.
Amen.
Alleluja.
Bóg zapłać. Dziękuję Państwu serdecznie. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Nazywam się Ewa Pietrus, w EWTN Polska prowadzę biuro, sklep internetowy i mogliście mnie Państwo też zobaczyć w seriach Droga do Nieba i Apologetyka. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za wsparcie modlitewne, o którym nas stale zapewniacie. Prosimy też o wsparcie finansowe. O tym, w jaki sposób możecie nam pomóc, zapraszam do strony wspieram.ewtn.pl. Serdecznie dziękujemy.